Mita bo B. Mid leży jeden.
A nie, a biegło coś, kurwa?
Poda dwóch.
Gość zafejkował, nie? Żeby sobie zajebać gości.
Dwóch przy boksie. O, heada dostałem.
Kurwa, ja też, ale trudno, słuchaj.
B1, o, ja po headzie, o, leży B.
Chodź
B leży. Nie wiem, czy Mida nie wyszedł.
Przebił się jeden.
Ja B więcej nie widziałem ogólnie.
Wydaje mi się, że gość mi Mida mógł wyjść.
Jeszcze jeden karton. Przebił się z bombą do prawej i
Podbiega.
Ej, jeden może być...
widzę jednego.
I drugi może być mid, kurwa, w sumie.
Tak, no wydaje mi się, że słyszałem.
Żółty nie ma.
Skracasz, czy zostajesz żółtym?
Skracam.
Dobra.
Bomba leży. On czekał chyba na plecy z BS-a.
Na A słyszałeś gościa, na A słyszałeś, skoczył.
Też mi się wydaje, bo to nie był Mocek.
Cisnę do ciebie.
Ja nic nie słyszałem ogólnie.
Mocek ma smoka.
Ja nie tupałem. Co tu mogę, kurwa? Chuj, stoję z tobą po prostu.
Na kontakt.
Rampa nie tupnął?
Na kontakt futrzaka. Tylko plecy uważaj, bo...
Rampa blisko.
Idzie rampa.
No i kosę wyciąga, to się liczy.
O, ten kałaszek kurwa dobry dla mnie.
Smokuję.
I chodź ze mną, Mocek.
No idę, idę.
Pójdziesz na drzwi i coveruj, ja będę skanował, bo oni to...
Poda, kurwa, AWP podaje ogólnie.
Podała coś. Mam Polaka na nodze.
Trzech podaje AWP.
Wychylił się.
Oj, leży. Przebijamy się, przebijamy się.
Na pewno już.
Leży bomba.
Jeszcze jeden.
B player leży, to idę do was.
O kurwa.
Blisko.
Ale sandał jest.
No rampa może zginąć.
Tak, może białam.
Podchodzi się o noga. Chyla.
Dobiega, dobiega, trzeci chyba, nie wiem. Ucieka. Kurde, B może.
Osmokowuje się. Dobiega, dobiega, nie ucieka.
Dobieg jest. Dwóch raczej było na...
Może rampą podejść, patrzę żółty sobie. AWP rampa i jeden żółty.
AWP pikuje? Czekaj, no ja trzymam.
Żółty leży, rampa jest ostatni.
A to da, easy, trzymam go.
Witam, witam dzików w ulubionej części filmu. Co my dzisiaj tutaj mamy? Mamy tutaj ShadowPay, z którym współpracuję już od dłuższego czasu i jest to nic innego jak Marketplace, gdzie możecie sprzedawać, wymieniać i kupować skiny. Jest on bardzo elegancki, ale jeszcze elegantsze jest to, że tutaj sobie klikacie plusika, wpisujecie sobie kodzik innocent, klikacie apply i wam działa. Mi on nie zadziała, bo to ja jestem nim. Elegancka jest stroneczka, bardzo pięknie działa. Tutaj sobie na przykład wpisujecie Gamma Doppler i macie wszystkie skiny Gamma Doppler, różne tutaj floaty, ceny, czy stat tracki, czy nie wiem, ma FN001, czy 003, czy jakieś tam jeszcze podziwione patterny. Wszystko jest, możecie sobie nawet wejść, kliknąć hola, zobaczyć, ile wam w tym momencie wisi szpero, bo z tego co widzę, to już dosyć dużo. Stronka ma jeszcze tutaj taką ciekawy dodatek do przeglądarki, który umożliwia natychmiastowe trady. Tutaj jest extension enabled i tutaj możecie sobie elegancko poświrować. Więc ja polecam ogółem serdecznie. Szybciutko Tanio i bezpiecznie przede wszystkim. Polecam i zapraszam do kolejnej części filmu, bo tam są bardzo ważne rzeczy.
No.
Mogę ci dać biały flesza pod schody jak chcesz, bo tam ktoś będzie teraz znowu.
No nie mam czasu na pierdoły. Dajcie broń.
O kurwa.
Nie mam. Gram digla.
Ta jest mała.
Smokuj, nie, nie.
Dobra. Stoję po prostu z wami.
Podasz. Ja idę na wory.
Co się dzieje? Biegnie, rush chyba, rush chyba.
Biało ma.
Wysadzam blisko.
Cofam, puszczam mida.
Ja schowany wory jak.
Zaskakuje, biorę galę.
Trzymam galę.
Blisko rampy.
Palę galę, palę galę.
Dobra.
Ja tam podejdę w ogóle. Masz flesza? Snax?
Mam. Możesz pikować rampę jak coś.
Czekaj. Dawaj.
B mi wszedł, leży B.
Poszedł.
Jeszcze była wcześniej. Był gala.
Dostał biały.
Był żółty, no.
Dwóch jest gala, dwóch gala, dwóch żółty jest.
I do prawej, mid do prawej, pod oknem. O, HP ma.
Żółty leży.
Jeszcze jeden.
Chyba jeszcze
Weź B, okej.
I ostatni mid był.
Chyba jeszcze nie. On stał pod tym workiem.
Mógł przejść do CT już?
Mógł niby.
Teoretycznie mógł, ale raczej nie zrobił tego.
Dobra, idę przejmę.
Ja skróciłem rampę jak coś.
Mhm.
Mógłbym by nie mieć.
Jest snajper. Cofa do twojej lewej, Janusz.
To z bomby jest.
Ja się ulałem, nie chcę streamować, kurwa? Ja schudłem z 10 kilo, kurwa.
Dostał.
Trafiłeś go za WP niby.
Czytam ten czat tam, kurwa, nie pierdol tam.
To czas pod CT. Dobra, milimetr od chłopa.
Ma bardzo mało HP jak coś.
Yo.
No to dwoje więcej.
Schody i drewno, chyba stare okno. Schody i stare okno chyba.
Ja to jestem za nimi, kurwa, możecie podejść.
Jeden leży.
Palę catwalk.
To się nie
Tam kosę wsadził, kurwa.
Biało.
Wchodzi, bez.
Jest na B, jest na B.
Nie zabiłeś.
Catwalk się palił.
Gdzie ty strzelasz, Puszek? Co ty widziałeś?
Palił się przecież.
No nie.
Tak.
On był na starym oknie cały czas.
Daj się broń.
8 w 1 dostał Polaka.
Daj mocek.
Kurwa!
Pomysł.
E nie działa w tej grze jebanej.
No nie wiem.
B?
Daj Fuciak broń.
B działa, kurwa.
Działa, działa, działa.
A, nie działa, no.
Kurwa.
Ale B jest git.
Eustachy, no. Cicha mysz, kurwa, kałacha i chuj.
Ej, jak jesteś, to mam mocek.
<laughs> To jest. Chcesz flesza, żółty?
Ta, od razu. Dużo poda.
Leci.
Leży jeden.
Nic więcej.
Wysadzę kartą do prawej, znaczy do prawej.
Ja też B.
Boosta tam mają albo stoi.
Dwóch mid, dwóch mid.
Jest za kartonem.
Na buście na jeden, na paczce, kurwa.
Okno mam blisko jednego. Chyba connect macie. Chyba connect CT albo... Nie wiem.
Dobra.
Ta, CT mam jednego i okno drugi.
Dobra.
Ja podchodzę łącznie.
CT i okno.
Gdzie ty, Black, jesteś?
No B. Zabijam CT gościa, zabijam CT.
Poda mogą mieć.
Nie zabijam, dwóch B weszło.
Szukałem jeszcze łącznie.
Leży.
Cofnął mid. A może wszędzie ten typek.
Nie wejdą ci tutaj innocent, nie wejdzie ci.
Dobra.
No.
Sprawdzę.
Weź przed. O, to default.
No niektórzy rzeczywiście spodziewał, że on tak wyjdzie w ogóle.
O nie.
Do tego.
I tak, o 008, lepszy niż ja dzisiaj.
Rotuję. Odpuszczam mida, uważajcie.
Samo.
Powol leży. Fleszuję ci pod BS, poczek, poszedł.
Jeszcze jeden B, jeden rampa, rampa. Uciekł rampa.
Fleszuję do lewej jeszcze raz. Nie musisz pikać.
Ja pis...
Jedna rampa.
Ja jestem
Rampa podchodzi.
Do lewej jest.
Wysiek rampa.
gotowy.
Ej, weź jest, kurwa, na...
O. Wchodzi.
Daj
Leży. I rampa ostatni.
Tak zawsze, nie?
A kabel do czego?
<laughs> O, pikniemy mida.
Dawaj.
Kliknął na karton.
Jest B
Na kartonie i Tetris.
Mid leży.
Dwóch poda było.
B po headzie jest, jedynka, jedynka po headzie. Wchodzi.
Leży. I dwóch poda.
Las dwójka była do poda, no.
Dobra, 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 jeden. Wziął coś? Schody, podchodzi ci,
On...
MK wziął.
daje coś. Cofa.
Jestem schody, tak?
Raczej poda, cofał.
Gdzieś kurwa tupnął. Czy halo, no.
Misiur?
No coś słyszałem, ale nie wiem.
To mogą być, bo nie widzę poda. Znaczy nie słyszę. Leży bomba. I drugi będzie da.
Idę.
A już dźwięk był. Kurwa. Myślę, że głębiej. Chłop tam rok stał, kurwa. No jak mógł wziąć bombę, ale by już spaliłby się trochę.
Czy on ma... On ma 1,9, nie? A ty masz 19,3. Lepszy, lepszy.
Ale go poczuł.
Ty, idę na tego Notisa czy coś takiego i mu...
Był w mida wcelowany, co?
Może wóz jakiś.
Był na boksie.
Nie widzę na mida.
Leżało na midzie.
Bo ten, on mnie zabił.
Nic, mid wszyscy już.
Pod galę.
Na boksie był na jak coś.
Nie wiem, czy pod B nie słyszałem. Mogę się dać flesza na sprawdzenie?
Ty, daj mi motylka, no.
Mogę dać?
Dawaj.
Poszedł?
Mleko mam. Żad B! Nie no.
Leży poda.
Jeden zależy.
Dwóch B było, nie? Bo flashowali sobie.
Tak, dwóch B.
Ale wchodzą tak czy?
Jest BS już.
Przesuń się, bo będę...
W smoku. Przy elektryku gdzieś.
Dostał heka.
Trzymam ostatnią. Może podejść smoke kogoś.
Dam ci zaraz flasha na KZ.
KZ leży.
Dałem flasha przed KZ. Nie, nie poleciał.
Ja wyszedłem.
Kurwa. Siedzi to Vertigo, widać.
O, on to czuje.
Mit jeden.
Mid dużo.
Wyszedł mi.
Leży jeden.
Ole przed
Ilu?
Gala leży.
Jedna rampa wchodzi.
Też jest obity raczej. A nie, nie jednak.
Jeszcze karton jeden.
Dobiega.
Zeszuję za mapę raz, uwaga.
Dał smoka.
I...
Blisko, blisko dźwig. O kurwa.
No, to fajnie.
Możesz się nie spodziewać się tak szybko.
Ładnie.
Siema.
Nice.
No rampa przebieg do prawej.
Daj flasha.
Poszedł. Ładnie, jeszcze.
Podanie widzę.
Domidem pod okno chyba.
No w biegu, kurwa. Dobra, kurwa, bo zawsze się A chodzi. Chodźmy midem po prostu, kurwa, tak najebmy im.
Dobra, raz B, kurwa.
Dobra.
O kurwa.
Kurwa, na mutę gadałem. Planowałem raz mid. Byle nie. Mid jeden, pikowo.
Brawo.
Mid czy B piko?
Na midzie blisko chyba.
Góra B.
Za
Default.
Default
defaultem.
Elektryk i default.
Czterech. Czterech B.
Okno po headzie, okno po headzie.
B, B, B.
Elektryk i okno. Wszyscy, wszyscy.
Okno jest. I obity to jest trochę, ten po prawej.
A co takie heady dałem?
Chciałem nie iść kurwa na A, bo zawsze kurwa się chodzi A i stakują, to kurwa poszli chyba 3-2 na mida i odpuścili A.
Ty. Okno chyba gdzieś.
No był. Dwóch ma zero.
Okno jest cały czas gość.
Goście z B kurwa rozlało.
No nie ma go raczej.
I okno jeden. Będzie mnie dojeżdżać, raczej ta, mid. Jedzie na kosie. Wraca do okna.
A, kurwiu.
Nie ma, nie ma maki.
Sadgę.
No to Paweł, jak jest forma, to trzeba nexika, co?
Zobacz, jak ich jedzie.
Kurwa, potem.
Daję smoke kutas.
Dobra, O.
Za smogiem. Pokoik!
O Jezus, kurwa, co robi.
Szukam w tym smoku. Podjeżdża.
Wyszedł, wyszedł żółty.
Do lewej. Podjeżdża.
Okno.
Leży.
Ty. I gość na B przed chwilą strzelał.
Okno, będę skoczył na B.
Jeszcze jeden wszedł. Smoka na rampie.
I ostatni, znaczy ten drugi był w oknie.
Na midzie biega.
Tak, mid.
B mam czyste, B mam czyste. Wraca do okna. Ja miałem, zeskoczył elektryk, za default chyba poszedł nawet.
Okno i... Mógłbyś też polecić. Łatwo.